Słuchajcie, mam dla Was dzisiaj mega ciekawe zioło, z tego powodu, że musicie stosować je świeże, żeby zadziałało właśnie w tym kontekście, którym zaraz Wam powiem. Ale najpierw jeszcze chciałem Wam pokazać tam, nie wiem, czy będzie widać, więc wrzucę Wam zdjęcie, ale tam za mną spotkałem małą sarenkę. I to jest właśnie nasza roślinka, czyli glistnik jaskółcze ziele. Możemy ją rozpoznać po takich żółtych kwiatuszkach i liściach, które mają takie zaokrąglone brzegi, ale przede wszystkim to w środku ma ono taki żółto-pomarańczowy sok. Możemy tak naprawdę zerwać w dowolnym miejscu i wszędzie o, ten sok będzie występował. I tą roślinę musimy zbierać świeżą właśnie ze względu na ten sok, bo to jego będziemy używać. Ale generalnie dobrze się składa, bo ta roślina rośnie właśnie w miastach, na wsiach, przy domach, gdzieś tam przy blokach, na trawnikach, przy murkach. Także wszędzie ją znajdziecie bez problemu pod swoim domem. No i to jest akurat ważne, bo właśnie będziemy chcieli zbierać ją tak codziennie lub co drugi dzień w trakcie kuracji, po to, żeby była świeża, bo będziemy korzystać z tego soku. Teraz pytanie, dlaczego ta roślina musi być stosowana świeża, a nie możemy na przykład używać suszonego ziela? Chodzi o to, że w tym soku jednym z substancji aktywnych, oprócz alkaloidów, są peptydy, a peptydy mają budowę białkową, więc jak wiemy, białko ścina się zarówno od wysokiej temperatury, więc nie możemy po prostu tego soku sobie pasteryzować, ale również wysokoprocentowy alkohol może je niszczyć, więc też nie możemy po prostu zrobić z tego nalewki. Więc po prostu jednym sposobem takim domowym na stosowanie w 100% skutecznego soku jest po prostu używanie go świeżego. I teraz jakie ten sok ma działanie? On jest mega mocno wirusobójczy, grzybobójczy, bakteriobójczy. Generalnie jest też cytostatyczny, czyli zatrzymuje rozwój komórek. <clears throat> I właśnie będziemy go stosować na chorobowo zmienione miejsca. To jest taki topowy sposób na kurzajki i brodawki, które spowodowane są wirusem brodawczaka ludzkiego. Więc ta kurzajka posmarowana właśnie tym sokiem, no zostanie po prostu bardzo szybko zniszczona, wirus zostanie zniszczony. Te komórki chorobowo zmienione też będą obumierać ze względu właśnie na to działanie cytostatyczne i będzie się odradzać tam nowa skóra. Generalnie jest to silnie działający lek, więc staramy się ograniczać miejsce stosowania, czyli będziemy smarowali bezpośrednio tym sokiem te zmienione miejsca. Nada się też na przykład na grzybicę paznokci, no i ten sok będzie niszczył właśnie wirusy, grzyby, bakterie i inne rzeczy, które tam są. Jeżeli chcemy stosować to na trochę większym obszarze, czyli na przykład chcemy robić sobie takie kąpiele stóp, powiedzmy w tym, wtedy weźmiemy takie pocięte ziele w misce z wodą, pomacerujemy chwilę, żeby ta woda z sokiem się zmieszała, żeby to było rozcieńczone. Odsączymy ziele i w tej wodzie po prostu będziemy sobie mogli moczyć już wtedy większy obszar skóry. Generalnie kuracje takie stosujemy maksymalnie kilka tygodni, najlepiej kilka dni i właśnie unikamy smarowania zbyt dużych obszarów, ponieważ może to skórę podrażnić i może nawet ją przebarwić. Roślina jest dostępna świeża, dająca sok od maja aż do jesieni, także generalnie większość roku możecie tą metodę stosować.